Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz. Dzisiaj Akademia Taktyczna. Wczoraj nie było, czyli dzisiaj musi być. Wszystkie prosmoki. Ten będzie taka zgapiona też z taki Skill Booster. Taka fajna seria, Matthew nagrywa. I tak, zaczniemy od bombsite'u <coughs> B. Stawiamy się tutaj na tutaj tym płotku takim, celując nad tym, oczywiście w skoku. Zakrywa tu kafę, tak dziwnie się odbija i zakrywa tu kafę. <coughs> To może tak inaczej tak spaść. Ale fajny, fajny smok, fajny. Właśnie tutaj ten. Właśnie terroryści tutaj tylko mogą widzieć ich nogi. I właśnie to może też z AWP ściągnąć można. <coughs> Dobra, kolejny będzie smok. Kolejny smok też będzie zastosowaniem bardzo dobrym. Stoimy sobie w rogu i na ten tu budynek bez w ogóle żadnego tego rzucamy w miejscu. Fajny smok. Nie będzie nikt z was tam widział. No, może możecie tak go zaatakować, boom, z AK czy z czego tam. Możecie szybko zaplancić bombę. Przechodzimy do kolejnego smoka. Już po stronie. Uwaga, uwaga. No to ten, co ten w ogóle. Tak. Ten fajny smok, chyba każdy go znał. Idziemy sobie w biegu, rzucając go tak mniej więcej po środku tutaj tego okienka lewego. Też fajny smoke. Też fajny. Nie wiem, czemu on w ścianie wybuchł, ale są takie smoki, to są dziwne i to jest właśnie taki bug. <coughs> Oni was tu tak średnio widzą, a wy ich idealnie. To jest taki bug. Widzicie? Jaki bug był. Tak, dobra. Przechodzimy do kolejnego smoka. Pokazałem fajne smoki na kafę. Teraz przeszedł po stronie CT na B. <coughs> Oczywiście to jest najważniejsze.
Muszę polecać trzy smoki. Tu, tu i tu. Bardzo szybki smoke na odbicie BS-a. <coughs> Jest taki, no taki ten, na odbicie BS-a. Stajemy sobie w tym tutaj raz, dwa, w tym, tym, tym. To oczywiście na środeczku. Idealnie nam samolot tu podleciał <coughs> na terrorasze. Teraz jak wam powiem, że ten awka jest celowana, może szybko przebiec. Ściągnąć tutaj raz, dwa. Jeszcze wam coś powiem tam w tajemnicy. Jak będziecie mieli akacza czy coś, możecie to zeskanować. Wczoraj mogliście widzieć na deathmatchu, jak zeskanowałem to się da skanować. O, tu też jest taki fajny, też taki na snajperkę. Też bardzo fajny. Dobra, na razie. To koniec. A, jeszcze jedna rzecz. <coughs> Jeszcze jedna rzecz. Strony terrorystów, że możemy tu takiego, tu jest taki ten to taki duży tutaj jeden, dwa, stajemy sobie tutaj i tutaj tak odbity od tego. Fajny smok, bardzo fajny. Nieraz mi już ratował dupsko. Tu możecie go bardzo ściągnąć, tego snajpera. Snajper będzie musiał sobie takiego headshota. Dobra. Jeszcze po stronie CT. Jeszcze jest taki fajny smok. Kolejny raz. Znów przy tej drugi ten, no, naprawdę się przydaje. Trzeba sobie też wycelować. Dobra, tu gdzieś przy tej drugiej kolumnie. Przy drugiej, o. Po prostu rzucamy na tą chmurkę. Fajny smoke. Widzicie? Bardzo fajny smoke.
Ja też pokażę wam też taki fajny smoke. Dość podobny efekt na po stronie terrorystów. Jeszcze nikt takiego smoka nie wynalazł. No a jak wynalazł, to nie widziałem, żeby ktoś takiego smoka wykorzystywał. Nikt, nikt, nikt. Stajemy sobie tu przy tej kolumnie takiej już tu takiej, tam gdzie jest taka dziura. Jest jak na Daście 2 Izak pokazywał. <coughs> Link w opisie do jego kanału. Tak, jak ten, to na koniec tego trzeba, patrzcie, celujecie tutaj w tą, ten, tutaj, ten drugi taki koniec, taki jest tu. I stąd biegniemy dotąd, do tej linii. Wy oczywiście jump throwem i żeby tak nam ten krzaczek nasz tam był cały tu widoczny i była taka odległość. Pokażę go jeszcze raz, ale też fajny, to miał być właśnie taki smoke, bo patrzcie, tam jest taka luka. <coughs> Taki smoke może się... No, ten prawidłowy smoke, który wam teraz chciałem pokazać, tamten właśnie miał być na mojej liście, ale trochę ten później. Tak, o. O, jak wam mówiłem. Efekt też jest taki sam. <coughs> Dobra. To już było na tyle z tego odcinka. Oczywiście możesz używać. Dzisiaj był tylko Bombsite B. Dobra, a jutro, a dzisiaj jeszcze będą kontrakty. Nowa seria na kanale. Nowa seria na kanale. Jeszcze będzie dzisiaj mid i A prawdopodobnie. Dobra, na razie. No. Cześć.